Wszystkich, z tej strony X, a ze mną jest X.
X Odpadł mi hamulec podczas jazdy.
Tak, wczoraj.
Trochę się cieszę, trochę się nie cieszę.
Przepraszam, że nie było filmu. E, dzisiaj ja jestem na rowerze, no i
Chcecie tą gwiazdę? Będzie, będzie konkurs. A teraz ona poleci w siną w dal. Tak jakby. Umiem kręcić inwarda.
to jest neon szatana.
No. Umiem kręcić inwarda. Dzisiaj się nauczyłem. Czekajcie jeszcze raz. O. Nie wiem, czy dobrze. Chyba od tyłu się tak kręci. A już nie wiem. Uh. Double whip, double whip, double whip, double whip, double bar spin.
Kurde, nie wiem, jak was tu ustawić, żebyście... Żebym też mógł jeździć.
Widzowie pomocy. O, jakieś auto jedzie, poczekaj. Nie, nie, nie pokazuj rejestracji.
No właśnie.
Chodźmy, dobra, chodźmy tam. Nie tutaj.
Nie, bo ono tu nie...
Ale chodź tam. No.
No dobra. Więc widzowie, teleportowałem się z X nacixem, prawda? X nacix. Gdzie my w ogóle idziemy?
Ja usiądę tutaj. Widzowie, siemanko, to ja. Ja siedzę, patrzcie. To jest nasze podwórko. Nie podamy oczywiście ulicy, bo jeszcze ktoś nas namierzy.
Ty robisz? Hmm.
Jesteś sus. Sus. Chwila. Ktoś tu idzie. Ktoś tu idzie. Nie no, nie.
Ja. No więc...
Ej, to auto tutaj parkuje, naprawdę. Tutaj. To był żart.
Hmm. X nacix chce, żebyśmy już kończyli, prawda?
Tak. Bo, bo my chcemy, żeby było dużo wyświetleń, jakieś krótkie filmy, a nie długie, bo dwadzieścia minut, kurde, tego nikt nie będzie oglądał. W ogóle mam żyłę, nie? Na ręce. Tutaj taką lekką.
Idziemy już na dwór?
No, ale kończymy.
To teleportujemy się. Więc się teleportowaliśmy. Gdzie mój kask?
Nie wiem. A, na rowerze został.
No. Magic. <laughs> I F F mordy jeszcze nie ma.
Widzowie, zrobię whipa! Ło, zrobiłem na dwie nogi, widzieliście? Ten profesjonalny whip, patrzcie. Widzicie? Nie no, żartowałem. Ło, prawie. Jeszcze nie umiem.
No, ale to nie będzie.
Wpadajcie na kanał Milo Mazur, to nie nasz, ale ja go oglądam. Tam jest taki ośmiolatek, który zrobił inwarda, czyli na tym. No na tych dwóch takich rampach, co są połączone, zrobił inwarda, czyli takie coś. No takie. O, takie coś zrobił, nie?
No.
Ośmiolatek. W ogóle mi hamulec odpadł. Mówiłem to chyba już, ale nie wiem. Ja będę się z wami już żegnał, elo.
O kurde. Hulajnoga też się żegna. Więc pa.